Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, wiem, że dzisiaj miała być druga część toru e, Baronowej, ale stwierdziłam, że jednak wstawię najpierw odcinek, kurczę, z najnowszej aktualizacji. Bo co się tutaj dzieje w tej aktualizacji, to jestem w szoku, naprawdę. E, a mianowicie chodzi mi o nową kartę kupna konia. W sensie, jak chcecie kupić konia, to już nie ma takiej zwykłej karty, że po lewej stronie wam się wyświetlają informacje, ile macie Starcoins w ogóle i ten koń wam się po prostu, taki jak jest na mapie, wyświetla po prostu stojąc, nie? A teraz, teraz jak ja wczoraj sobie weszłam w ogóle w, w tego konia i ja w ogóle nie przeczytałam, że takie coś ma być, nie? Że, że oni zrobili takie coś. Tu jeszcze Linda nam się wyświetliła, okej. Nie sądziłam, że Star Stable takie coś da, nie? Ale to jest mega ułatwienie, jeśli chodzi właśnie o kupno konia, bo e, tam możecie sprawdzić właśnie od razu jego chód, e, jego chody właśnie, czy jakieś specjalne animacje i nawet możecie grzywę zmienić, słuchajcie, i zobaczyć, jak wygląda i nawet od razu z tą grzywą tego konia kupić, więc ja już się nie mogę doczekać. Dzisiaj kupimy sobie tego pięknego Anglika, bo więc idealny mi starczy e, na pięknego Anglika. E, fajną maść ma i te serduszko na zadziku, ale to zresztą zaraz wam pokażę. Poczekajcie, Linda. Wybiera się na święto jeździeckie, właśnie wybieram się, no. Bo tam ten koń jest. Do zobaczenia w Moorland. Udaj się do Centrum Święta Jeździeckiego. O właśnie! A ciekawe, co to jest. Żeton wiosenny. No okej. I co się z tym żetonem robi? Zaraz się dowiemy, dobra. Święto jeździeckie. Co nam się tu pojawiło? Ha, ale w sensie, że jak to? Że tutaj mam iść? Dobra, okej. Czyli te święto jest tak naprawdę w stajni Jorvik i tutaj w Moorland też? No dobra. To tutaj nie widziałam, jak wczoraj byłam, to tutaj jeszcze nie, nie jechałam, więc zobaczymy. Ua. Fajnie, fajnie. Dobry, witamy serdecznie. Dobra, ale to nie dziś, od dzisiejszy odcinek nie o zadankach, chyba że starczy czasu. O, czy to są te maści koni? I jejku, zobaczcie i od razu wam pokażę właśnie, e, co tutaj się dzieje, proszę państwa.
E, ponoć jestem jedną z niewielu osób, która, z połowy osób chyba, graczy, która dostała do testowania właśnie oto, nie wiem jak to nazwać, ten podgląd y, kupna konia, więc się bardzo cieszę i mogę wam przy okazji y, pokazać. O, a właśnie ten koń luzytański, luzytański, Lusitano, takiej maści właśnie trochę ciemnokasztanowaty, takiej, takiej, kurczę, nie wiem jak to nazwać, taka maść. Yy, był w aplikacji, chciałam go kupić kiedyś, no ale teraz to już mam chyba za dużo tych Luzytanów, <laughs> więc raczej się nie skuszę. Dzisiaj, tak jak mówię, kupujemy tego nowego Anglika. Dobra, lecimy. Bezczynność, wstęp, jak widzicie, możecie sobie tutaj przesuwać. Kłus, cwał, w ogóle to najlepsze, że cwał to nazwali, bo galop po, po angielsku na polski to jest cwał i oni tak to przetłumaczyli. Tak naprawdę to jest galop. E, tutaj jest galop jako galop, ład, szybszy. I tu nazwali jako cwał szybki galop, no. No ale niech będzie, nie, to tylko gra jest. Ruch specjalny. O, widzicie, możecie też dać ruch specjalny. I on cały czas tym ruch... A, nie, myślałam, że cały czas tym ruchem będzie szedł. Zmień maść. Możemy sobie zmienić maść. O. Okej. A na tym ład lepiej wygląda, bo on tak jakoś się wyróżnia, ten siwek. Zmień grzywę i proszę Państwa, zobaczcie. Cyk. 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 Kurczę, ja mogę przesunąć. I cyk, nie? No to najlepsza ta, jak wiadomo. Przeglądaj rasy. Możemy sobie jeszcze przeglądać rasy, które są tutaj na sprzedaż wystawione. U, Andalus. Nie no, ten jest przepiękny. Kurczę, ja kocham Andalusy w tej grze. One są przekozackie. Ja mogę mieć wszystkie Andaluzy, naprawdę. Cudowne, no świetnie. Dobra. E, czyli pokrótce wam pokazałam tą kartę konia, ale ja chcę, kurczę, tego Anglika kupić, to lecimy. Tylko sobie jeszcze przeglądnę właśnie, tutaj można wymienić te żetony. A, dobra, wiem już o co chodzi, że tutaj za żetony właśnie te, co zbierzecie, możecie sobie ten sprzęt kupić. Okej, czaję, czaję. Ale mam za mało, to niestety jeszcze muszę pewnie zadań porobić. Ale lecimy. Czy oni tu dali podwózkę? Czy mi się zdaje tylko? Czy to jest taka ozdoba? Kurde, tylko ozdoba, już myślałam, że będę szybciej. Wow, coś wybuchło. I mamy piękną muzyczkę. Ja tu wczoraj w ogóle byłam i ta ujeżdżalnia, co widzicie naprzeciwko, to jest naprawdę wow, wielkie, fajne, fajnie to zrobili, fajnie wygląda. My lecimy po te konie. Te konie właśnie są tutaj w środku.
Wow, i te konie lewady robią. Uuu. Powiem wam szczerze, że Akamada prawie lewadę umie, serio. Jakoś jej bardziej lewada wychodzi niż dębowanie. I mamy nasze piękne koniki. Jejku, no. Słodziak. Słodziaki, może najpierw tak pokażę. Ej, czekajcie, ja zobaczę takie od tyłu najpierw. Ciu! Na zdrowie. O! Jest serduszko, mamy serduszko, widzicie na zadziku? O, słodki. Ten arabek fajny, taki rabikano. Maść ma. Ale nie, bardziej mi się ten Anglik podoba. Klikamy. I mamy naszego pięknego konika pełnej krwi angielskiej. Tutaj po prawej mamy opis, tym razem, e, którego ja i tak nie czytam. <laughs> Jakby ktoś chciał, to sobie przeczyta. Po lewej mamy atrybuty. Ograniczenia, poziom, reputacja chyba zero, bo nie ma tu nic, nie wyświetla się. Zmień grzywę, przeglądaj rasy, no to tutaj mamy akurat tylko dwa konie na tym stoisku, więc... Aha, wyszłam. <laughs> e, więc e, tak, dobra, lecimy. Stępik. No nie jest złe. Wam powiem szczerze, że y, Anglika nowej generacji jeszcze nie mam w swojej stajni. Mam starego Anglika Cremello. No, pamiętam, jak się tak cieszyłam, żeby kupić tego Cremello, ja pierniczę. Bo to jest moja ulubiona maść konia, Cremello, nie? Więc to było coś. Kusik. A ten kusik to on ma tak podniesioną główkę do góry. No dobra, niech będzie. Cwał. W nawiasie mówiąc, galop. Mają troszkę szybszy galop. Ja bym to w ogóle nazwała tak. Galop, szybki galop i cwał. No ale wiadomo. Fajnie, fajnie, cwał mi się podoba. Takiego całe ciało pracuje, super. A specjalnych animacji niestety nie ma, no trudno. Lecimy teraz grzywę, zobaczymy. Chyba, że nie można tego konia obracać, właśnie, to jest jedyny minus, że nie można obracać tym koniem. Żeby go zobaczyć trzysta sześćdziesiąt. Nie wiem, czy to na razie jakaś demo wersja, bo niektórzy właśnie nie mają tej karty, dlatego no, myślę, że to jakaś wersja demo, że do testowania. No to e, ja Star Stable mówię, że chcę trzysta sześćdziesiąt jeszcze tego konia, żeby można było wszystko dokładnie obejrzeć. Mamy taką jego grzywę podstawową ściętą na prosto, której ja nie lubię osobiście, nie lubię u koni na prosto ściętą grzywę. Nie podoba mi się to po prostu. Koreczki mamy.
Taką grzywę i taką. No ja bym wzięła, proszę Państwa, taką, bo ja jestem team y, długa grzywa dla koni. Chociaż ten ogon ma strasznie krótki. Okej, niech będzie, dobra. Teraz le- lecimy spersonalizuj i kup. osiemset sześćdziesiąt dziewięć, no chyba tyle mam, dobra. Czyli cyk. I tak, i od razu możecie, o, wiek i płeć wybrać, fajnie. No ja daję na młody. Nieśmiertelny? Ej, to jaki to jest sens w tym? W sensie, że nieśmiertelny, nie, nie o co chodzi. I tak wszystkie konie są nieśmiertelne, jak zaznaczyły młody, dorosły, senior, to i tak one nie umierają, what? To po co to jest nieśmiertelne? Nie wiem. To jest, what, what the fuck, dobra. I teraz oczywiście, że weźmiemy klaczkę, bo tak bardziej na klacz mi przypomina ta maść tego konia, tak, tak bardziej klacz, tak, taka klaczowata jest, no dobra. Wybieramy imię. Proszę Państwa, ja ostatecznie imię już wybrałam, e, czyli właśnie tak, Gold Flower i złoty kwiat. Myślę, że idealnie to pasuje do tego konia. Dobra, i co? Teraz klikamy kup konia. <gasps> Ale fajnie! Widzicie to? Jak myszką najeżdżam na kup konia, to się zrobi taka aura złota. Jeszcze piosenkę taką dokładają. Nie wiem, czy słyszycie. Dobra, proszę Państwa, klikamy. Co się wydarzy? Jestem naprawdę y, podekscytowana, co się wydarzy, jak kliknę kup konia. Uwaga. trzy, dwa, jeden. Tak. Jejku! Cześć! Jaka słodka animacja! Aj, możemy wybrać, czy wyślij do stajni, czy dosiądź teraz. No to, proszę Państwa, dosiadamy teraz w takim razie, jak tak można. Uwaga. I jesteśmy! Wow! Ale super! I to mi się podoba, proszę Państwa. Ja pierniczę, no jedna z lepszych aktualizacji moim zdaniem. Jakie super! No i od razu jesteśmy na tym koniku kupionym. Nie trzeba latać do stajni, ale jazda. Dajcie znać w komentarzu, proszę Państwa, co sądzicie właśnie o tej aktualizacji, jeśli chodzi o tą kartę konia. I ogólnie o tej aktualizacji w świecie jeździeckim, czy to jest takie, e, czy fajnie zrobili te zadanka, bo ja jeszcze ich nie robiłam. Zrobiłam raptem jedno zadanie, co naokoło musiałam przejechać tą stajnię i tyle.
A reszty jeszcze nie robiłam. Może zrobię jakiegoś live'ika, robiąc te zadanka. Co wy na to? I się z wami żegnam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że yy, wam pomogłam. Coś dzisiaj zobaczyliście właśnie tą nową kartę konia. Ten, kto nie ma, ten mógł sobie zobaczyć. I mam nadzieję, że w jak najszybszym czasie dodadzą wszystkim graczom tą kartę, bo jest naprawdę mega fajna. I jak kupujecie konia, to jest taka ekscytacja podwójna teraz, nie? Ten koń jak do was podchodzi lasą kolej, to jest super. Także ja już się nie rozgaduję. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Papatki.